Policja. Kontrola legalności oprogramowania. Proszę przygotować dokumenty.
Identycznie jak na tym pokazowym filmie mógł wyglądać nalot policji na toruńskie akademiki. Tyle tylko, że żadnego nalotu nie było.
Jeżeli chodzi o tę sprawę, traktuję to w kategoriach żartu.
W nocy ktoś telefonicznie ostrzegł studentów o planowanej akcji. Pocztą pantoflową i elektroniczną rozniosło się to po wszystkich akademikach.
Tutaj szaleństwo po prostu zapanowało. Sznury taksówek przed akademikami, ludzie uciekający, wykręcający dyski i tym podobne sprawy. No bajka, bajka po prostu.
Strach jeszcze nie minął. Można się o tym przekonać w sieci, zaglądając na dowolne forum dyskusyjne. Nie wiadomo do końca, kto to wymyślił. W każdym razie takiego popłochu jeszcze nie widziałem. Taksówki nieźle zarobiły, niektórzy kupili sobie przy okazji oryginały. Ceny legalnych programów są zaporowe, stąd piraci handlują źle działającymi kopiami.
Jeżeli ktoś może zapłacić za oprogramowanie pięć złotych, to znaczy kupując płytę i płacąc za jedynie nagranie tej płyty, to nie będzie chciał wydawać mniej więcej około tysiąca złotych na oprogramowanie, które jest legalne.
Policja nie zwracała się do władz uczelni o pozwolenie na rewizję w akademikach. I jak się wydaje, takiej zgody raczej by nie było.
My jesteśmy przekonani, że nasi studenci no, działają zgodnie z prawem.
Stuprocentowej pewności mieć jednak nie można. Panika w akademikach daje wiele do myślenia.
Rzeczywiście jest to sygnał dla policjantów, którzy powinni zastanowić się nad tym, czy nie warto by sprawdzić pewnych, pewnych komputerów.
Nie od dziś wiadomo, że na złodzieju czapka gore. Raport organizacji zajmujących się ochroną praw autorskich jest zatrważający. Wynika z niego, że co drugi program komputerowy używany w naszym kraju jest nielegalny. Zamieszanie w toruńskich akademikach dowodzi, że studenci spokojnie spać chyba nie mogą. Jarosław Kostkowski, T V N dwadzieścia cztery.